EuroScienceGateway to projekt finansowany z programu Horizon Europe, którego celem jest ułatwienie naukowcom dostępu do rozproszonych zasobów obliczeniowych i danych w Europie. Wykorzystuje on platformę Galaxy, otwarte środowisko do analizy danych, integrując ją z infrastrukturą w 13 krajach europejskich, dostępną przez 6 portali narodowych. Projekt wspiera badaczy z różnych dziedzin, od nauk przyrodniczych przez klimatologię, astronomię, naukę o materiałach, oferując im narzędzia i dane dostosowane do ich potrzeb. Cyfronet AGH realizuje kilka istotnych zadań w ramach tego projektu. Zintegrowaliśmy system OneData, tworzony od kilkunastu lat i służący do zarządzania rozproszonymi danymi, z platformą Galaxy. Dzięki OneData Galaxy może teraz przechowywać dane w wielu lokalizacjach, co zwiększa skalowalność i elastyczność. Połączenie tych dwóch systemów to element zintegrowanej infrastruktury dla naukowców znanej jako EOSC. W ramach projektu rozwijany jest także system inteligentnego planowania zadań obliczeniowych, z angielskiego Smart Scheduling, który pozwoli na przydzielanie zadań optymalnie ze względu na ich lokalizację i opóźnienia. Dodatkowo wdrożyliśmy serwer Pulsar, zwiększając dostępne dla użytkowników zasoby obliczeniowe. Z efektów naszej pracy mogą korzystać użytkownicy europejskich portali Galaxy. Grupy robocze korzystające z systemów opartych na OneData, takich jak EGI Data Hub, mogą teraz płynnie uruchamiać przepływy pracy, z angielskiego workflow, na platformie Galaxy. Aby to ułatwić, przygotowaliśmy szereg materiałów instruktażowych dostępnych na Galaxy Training Network. EuroScienceGateway to krok w kierunku bardziej otwartej, efektywnej i dostępnej nauki w Europie.